Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich sympatyków księgarni sursumcorda, ale też sympatyków świętej pamięci doktora Zbigniewa Hałata. Dzisiaj właśnie mamy pierwszą rocznicę śmierci pana doktora i mamy dla Was niespodziankę. Chcieliśmy zorganizować coś specjalnego na ten dzień i udało nam się zdobyć, otrzymać od rodziny doktora książkę dla Was. Jest to książka Woda dla Ciebie autorstwa doktora Hałata, która może być cegiełką również dla księgarni, a jednocześnie pamiątką dla Was. Jest to cenna książka, ponieważ nigdzie już nie można jej zdobyć w Polsce. Jedyne miejsce, w którym ona jest, jest to księgarnia sursumcorda, a ilość jest jej ograniczona. Dlatego zachęcamy do nabycia. Można to zrobić dzisiaj na spotkaniu o godzinie osiemnastej lub telefonicznie. Nie ma ich za dużo, także pospieszcie się. A książka jednocześnie będzie cegiełką na organizację kolejnych spotkań, bo robimy je dla Was, a nie mamy żadnych sponsorów, także jedynie możemy funkcjonować dzięki Waszej pomocy. Dziękujemy i zapraszamy.